Czy naprawdę wierzysz, że wszystko, czego nas uczono, to prawda? A co, jeśli powiem ci, że cała twoja rzeczywistość to zaledwie cień tego, co naprawdę istnieje? Istnieje wiedza, której uczą się tylko wybrani. Wiedza, którą zna zaledwie jeden procent ludzi i to właśnie ta wiedza daje im władzę, wpływy i wolność. Gotowy zobaczyć to, czego nie widzą inni? Jeśli tak, trzymaj się mocno. Witaj w świecie, który ukryto przed tobą od zawsze. Większość ludzi wierzy, że wszystko, co widzimy, co słyszymy, co dotykamy, to cała rzeczywistość, że świat składa się tylko z tego, co fizyczne. Ale czy to nie jest właśnie największe kłamstwo wszechczasów? Codziennie budzimy się, idziemy do pracy, płacimy rachunki, czekamy na weekend. Żyjemy w systemie, który działa jak dobrze naoliwiona maszyna. Ale kto ją zaprojektował? Dlaczego nie uczą nas prawdy o energii, świadomości, wymiarach, mocy ludzkiego umysłu? Bo ta wiedza daje wolność, a wolnych ludzi nie da się kontrolować. jeden. Czym jest ukryta wiedza? Ukryta wiedza to nie magia. To zrozumienie, że wszystko jest energią, nasze myśli mają moc tworzenia rzeczywistości. Istnieją inne wymiary, które współistnieją z naszym światem, a starożytne cywilizacje, takie jak Egipt, Sumer, Majowie, znały te sekrety tysiące lat temu. Zadaj sobie pytanie, dlaczego piramidy budowano z taką precyzją, jakiej nie potrafimy dziś powtórzyć? Dlaczego te same symbole, oko, spirala, wąż, pojawiają się w różnych kulturach na całym świecie? To nie przypadek, to ślad po wiedzy, którą kiedyś miał cały świat, zanim ją ukryto. Dwa. Czego nie mówią nam o ludzkim umyśle? Naukowcy twierdzą, że używamy zaledwie dziesięć procent możliwości naszego mózgu, ale co kryje się w pozostałych dziewięćdziesięciu procentach? Badania nad świadomością, telepatią, pamięcią komórkową i polem morfogenetycznym pokazują, że człowiek jest czymś znacznie więcej niż tylko ciałem. Czy miałeś kiedyś przeczucie, które się sprawdziło? Czy czujesz czasem czyjąś obecność, mimo że nikogo nie ma obok? Czy twoje sny niosą ze sobą symbole, które później stają się rzeczywistością? To nie fantazje. To sygnały, że w tobie kryje się coś więcej. trzy. Elita i jej tajemnice. Najbogatsi ludzie na świecie, głowy państw, giganci technologii, oni nie tylko posiadają pieniądze, oni posiadają wiedzę. Wiedzę o tym, jak manipulować rzeczywistością, jak kontrolować zbiorową świadomość i jak zatrzymać resztę ludzkości w ignorancji. Czy zauważyłeś, jak media karmią nas strachem? Dlaczego duchowość jest, jest wyśmiewana, a konsumpcja promowana? To wszystko programowanie, tworzenie iluzji, a ci, którzy znają prawdę, używają jej, by rządzić światem. Matrix.
Czy naprawdę w nim żyjemy? Film Matrix nie był tylko science fiction, to metafora. System edukacji, pracy, religii i rozrywki to wszystko ma jedno zadanie – utrzymać cię w niewiedzy. Ale są tacy, którzy zaczynają się budzić, zaczynają widzieć kody, które rządzą tą rzeczywistością i kiedy już raz przebudzisz się z iluzji, nie ma odwrotu. pięć. Jak rozpoznać, że należysz do jednego procenta? Jeśli to, co mówię, z tobą rezonuje, to znaczy, że jesteś jednym z tych, którzy zaczynają widzieć więcej. Sprawdź, czy masz te symptomy. Czujesz, że coś tu nie gra w oficjalnej narracji świata, interesujesz się duchowością, energią, świadomością, odrzucasz ślepe podążanie za autorytetami, czujesz silną intuicję, która prowadzi cię przez życie. Masz potrzebę szukania prawdy, nawet jeśli jest ona niewygodna. Jeśli tak, to jesteś częścią tej zmiany, jesteś częścią przebudzenia. sześć. Co możesz zrobić z tą wiedzą? Wiedza to moc, ale tylko wtedy, gdy ją zastosujesz. Zacznij od pracy nad sobą. Medytuj. Przebywaj w naturze. Ogranicz konsumpcję medialnego chaosu. Ucz się o energii, czakrach, częstotliwościach. Szukaj prawdy, ale pamiętaj. Prawda jest w tobie, nie tylko w książkach i filmach. Połącz się z intuicją. Ona poprowadzi cię dalej niż jakikolwiek podręcznik. To, że oglądasz ten film, nie jest przypadkiem. Właśnie otrzymałeś impuls. Impuls, który może zmienić twoje życie. Pytanie brzmi, czy zrobisz z tym coś więcej? Bo pamiętaj, jeden procent ludzi zna tę wiedzę. Ale ty możesz do nich dołączyć. Wszystko zaczyna się od decyzji, by wyjść poza iluzję. Zostań odkrywcą. Jeśli czujesz, że to ma sens, zasubskrybuj kanał Odkrywcy Wiedzy. Kliknij dzwoneczek, zostaw komentarz, podziel się swoją historią. To dopiero początek podróży, a my jesteśmy w niej razem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.